Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam metamorfozę swojej figurki Golden Retrievera. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc to jest ta moja figurka. Kupiłem ją sobie w lumpeksie w dobrym stanie, ale kilka miesięcy temu moja mama niechcący zwaliła tego pieska z biurka i uszkodziła mu ogon, kiedy wyjąłem go z worka. Niedawno zobaczyłem, że jeszcze jego nos wymaga naprawy, że tak to ujmę. Oczy, no, tutaj jest problem, bo tu niby ma rzęsy, a tutaj nie. Więc dzisiaj zajmiemy się moją zabawką. Potrzebować będę do naprawy swojej figurki tak. Zmywacza do paznokci bez acetonu. Kupiłem go w groszku u siebie na wsi za złote 80. Szklana buteleczka. Okej. Będę potrzebować też cieniutkiego pędzelka, takiego jak do malowania farbkami. Długopisu z czarnym tuszem. Nożyczek i kolorowego papieru samoprzylepnego. Potrzebować będę tylko jednego koloru. Na szczęście on tu jest, o, niebieski, jak bandaż weterynaryjny na ogon. W międzyczasie mogę Wam powiedzieć jeszcze tak. Okej, ostrzeżenie. Zmywacz do paznokci jest łatwopalny, więc nie może mieć styczności z rzeczami łatwopalnymi, ogniem, zapalniczką i innymi rzeczami, które zwiększają ryzyko pożaru. Muszę go trzymać w cieniu, więc postawiłem go u siebie na biurku, gdzie jest cień. Nie przy oknie, tylko od strony ściany. Okej, nożyczki. Chyba nie muszę Wam mówić, jak łatwo można zrobić sobie innym krzywdę nożyczkami. Chociaż... No dobra, ostrzeżenie musi być. Papier samoprzylepny. Wielu ludzi ma trudności z tym, żeby nie przykleić go sobie niechcący do palców. Ale mi pani na edukacji wczesnoszkolnej pokazała pewien patent z papierem samoprzylepnym. Dobra, może zaczniemy od pyszczka, bo pyszczek jest bardzo ważny. A mianowicie muszę poprawić kolor nosa swojego pieska. Ach. Długopis.
Nie wiedziałem, że będzie z tym problem. Będę potrzebował jednak flamastra czarnego, którego nie mam, albo farbki. Nie wiem, ale w każdym bądź razie nos muszę poprawić kiedy indziej. Rzęsy. Ach, największy problem. A, dobra. Odkręcam powoli i ostrożnie zmywacz. Moczę w nim pędzelek. Ohem. Jak to dobrze, że odłożyłem papier ten drugi koniec biurka, bo papier jest łatwopalny. Nie wiem, czy ten kolorowy samoprzylepny też, ale zwykły wiem, że na pewno. Ale ogólnie rzecz biorąc, to ja wolę dmuchać na zimno, niż miałoby okazać się gorące. Okej. Czy dokręciłem? Dokręciłem, bo nie kapie. Okej. Teraz rzęsy, żeby mu usunąć przy tym oku, przy których je stracił częściowo. Okej, schodzą rzęsy, więc nie jest tak źle. Tylko no głupio wyszło z tym nosem, no. Okej. To oko będzie schnąć około 5 minut. Ale zaraz wam pokażę efekt. Tylko do końca zetrę tą rzęsę i szybko wypłuczę pędzelek w wodzie pod kranem. O! Widzicie? W ogóle już nie ma rzęs. No sorry, ale to brzydko wygląda, kiedy ma rzęsę przy jednym oku. Rzęsy ma przy jednym oku, a przy drugim wcale. Chociaż stwierdziłem, że lepiej będzie, jak całkowicie mu te rzęsy usunę. Dobra, teraz muszę szybko wypłukać pędzelek pod kranem w kuchni. Generalnie rzecz biorąc, to niedawno byłem w Woolworthie, gdzie odkupiłem sobie tą figurkę. Już jako nową, o. Tak wygląda ten nowy Golden Retriever. Do zestawu była dołączona też lalka. Taka, o.
I luzem były dołączone szczeniaczki, które wrzuciłem do jajka po figurce niespodziance, żeby ich nie pogubić, bo były luzem dołączone. Takie trzy szczeniaczki były w zestawie tym nowym. Chociaż jest tutaj ukryta opcja, że jak piesiu robi tak łapki, to się otwiera ten brzuch, więc teoretycznie można by było wrzucić szczeniaczki, że niby wydostają się i suczka rodzi w zabawie w hodowlę, ale producenci zdecydowali się dać szczeniaczki luzem w zestawie, bo to by było zbyt kontrowersyjne. Pamiętam, jak kontrowersyjna była Barbie w ciąży i została wycofana, bo była zbyt kontrowersyjna. No ale ten nowy piesek bardziej błyszczy. Starego pieska nie nabłyszczę, ale kupiłem go jako używanego i pojedynczo, więc to też jest inna sprawa. No ale wracając do ogonka. Moja mama niechcący zwaliła tego starego pieska z biurka na podłogę i uszczerbiła mu ogon. A jak odkupiłem samemu sobie cały zestaw w Woolworthie, to się zastanawiałem, czy tego starego pieska wyrzucić, czy naprawić. Mama powiedziała mi, że lepiej będzie naprawić. No ale zapytałem ją jak. To mi podsunęła pomysł z bandażem weterynaryjnym. Aż mi się przypomniało, jak pojechałem kiedyś ze swoim prawdziwym kotem na szczepienie. Co nie? I z kliniki weterynaryjnej wychodził prawdziwy pies. Nie pamiętam jakiej rasy. No ale w każdym bądź razie on miał na łapce bandaż weterynaryjny, który miał dokładnie o taki kolor. Więc tym bardziej stwierdziłem, dobra, moja zabawka może mieć na ogonie bandaż weterynaryjny. Że niby jest po urazie ogonka. No ale muszę uciąć mały kawałek, mimo że psy tej rasy mają długi ogon, co ja naprawiam. O. Jest jako bandaż weterynaryjny. Nie wiem, jak w rzeczywistości weterynarze owijają naszym czworonożnym przyjaciołom różne części ciała bandażami weterynaryjnymi, bo moje koty nigdy nie potrzebowały bandaża weterynaryjnego. A piesek, którego widziałem w klinice weterynaryjnej, to widziałem go tylko jak wychodził, już z bandażem założonym. Mam trudności z tym, żeby zaczepić paznokciami o ten papier.
Ogólnie to ciężko nabyć takie rzeczy. Ja go kupiłem w sklepie stacjonarnym z zabawkami, gdzie nie wiedziałem, że mają też przybory szkolno-biurowe. Ale mama mi powiedziała, że warto zajrzeć, bo tam czasami mają też przybory szkolno-biurowe. Więc zajrzeliśmy, patrzę, o, jest! Kolorowy papier samoprzylepny, którego potrzebuję do naprawy figurki. Mimo wszystko, w dniu, kiedy sam sobie odkupiłem cały zestaw do zabawy w hodowlę, mama w ramach rekompensaty dała mi nową kostkę do ładowarki. To miłe z jej strony. Spokojnie, piesiu. Twój ogon zaraz będzie cały. Znaczy, no, nie zwrócę mu pierwotnego kształtu, ale spróbuję nakleić ci ten bandaż, ale mam z tym trudności ze względu na kształt twojego ogonka. Okej. Trochę dziwne by to było, gdyby ten papier samoprzylepny się nie przykleił do ogonka. O. Klei się jak prawdziwy bandaż weterynaryjny. Też samoprzylepny, ale ciężko go dopasować odpowiednio. Znaczy wielu ludzi ma z tym trudności. Ja pewnie gdybym był weterynarzem, to bym lepiej sobie poradził, ale kurde. Dobra. Okej. Wiedziałem, że będzie ciężko, ale nie wiedziałem, że aż tak. O. Jest. Bandaż weterynaryjny założony. O. Tylko no głupio wyszło z tym nosem. Ach. Dobra. Kurwa, zapomniałem zrobić zdjęcie przed metamorfozą. Dobra. Edytuj wideo. Tutaj. O.
Niedawno zobaczyłem, że
Okej, już zrobiłem screena.
Jeszcze jego nos wymaga naprawy, że tak to ujmę. Oczy, no.
Dobra, najwyżej w porównaniu przed i po będzie kolaż, którego no nie planowałem, ale kurde. Gdzie tu widać ten jego pęknięty ogon dobrze? Kurwa.
Opcja, że jak piesiu robi tak łapki, to się otwiera ten brzuch, więc teoretycznie można by było wrzucić
O, widać dziurę w ogonie, więc zrobię kolejnego screena. No, ja to teraz montuję ten filmik. No, ale szkoda, że dopiero teraz się zorientowałem, no. Ach. Dobra. Dobra, o. I teraz już powinno być ok. Okej, więc jest już nowy dzień. Piesiu prezentuje się tak, o, jak w pierwszej części dzisiejszego odcinka, drodzy widzowie. Jak jest ekspres do kawy, co nie? I ta podstawka, pod którą się kładzie kubek, to w moim ekspresie ona jest wyjmowana i nalałem na nią, o, wodę. Ostrożnie, żeby nie rozlać, co nie? Bo teraz będę musiał wziąć pędzelek, cieniutki, taki jak do malowania farbkami małych rzeczy i delikatnie zmoczyć nos tego pieska. Ok, moczę pędzelek w wodzie. Woda w temperaturze pokojowej, bez mydła, bez chemii. Ale mimo wszystko bałem się nalać ją do kieliszka, bo wiecie, spożywka albo do kubka. Moczymy nią delikatnie nosek, żeby odtłuścić.
Cierpliwie czekamy, aż wyschnie. W międzyczasie pokażę Wam. Ogólnie to mama mi pomogła doradzić ten w Rossmannie zwykły lakier bezbarwny. On nie jest obowiązkowy, ale po pomalowaniu on... Co?
Na co ty położyłaś pędzelek?
Na podstawkę od ekspresu położyłem. Ale ten... Dobra. W każdym bądź razie ja się na tym nie znam, a że ten... Teraz firmy produkujące lakiery do paznokci bardziej się skupiają na hybrydach. To ciężko nabyć taki zwykły. Więc mama mi pomogła zwykły, bezbarwny lakier do paznokci. Po pomalowaniu permanentnym flamastrem plastiku to się tak fajnie błyszczy, a wtedy nosek będzie wyglądał bardziej realistycznie. Wysech? Okej, nosek jest już suchy. Jak u mojego kota, kiedy był chory. Nie wiem, czy psy jak są zdrowe mają wilgotny nos, ten wilgotny nos jak koty, czy nie. Nigdy nie miałem psa. No ale w każdym bądź razie bierzemy permanentny flamaster. Specjalnie szukałem napisu permanent, bo w tym przypadku zwykły flamaster to za mało. Czarny, bo wszystkie Golden Retrievery, jakie znam, mają czarny nos. Malujemy nos na czarno. A że to jest permanentny flamaster, to przynajmniej złapie na plastiku. Przy zwykłym to nie jest wcale takie oczywiste. Musimy uważać, żeby nie wyjechać poza linię. No ja mam z tym trudności i mi się ręce trzęsą ze stresu. O, już nos pomalowany. Muszę jeszcze wytrzeć tam, gdzie niechcący wyjechałem. Nie wiem, czy flamastry są łatwopalne, ale wolę trzymać go z dala od rzeczy łatwopalnych, zapalniczki i innych rzeczy, bo się boję pożaru. Tam, gdzie wyjechałem za linię, po prostu przejadę palcem, żeby nie było śladów. O, tak się teraz ten nos prezentuje. Cierpliwie czekamy 5 minut, wystarczy, ale najlepiej to czytałem, że 10-15.
Tutaj na górze niechcący pominąłem. Ach. Ciężko jest malować tak, aby było widać w kadrze, ale żeby sobie nie robić cienia. O. Wiecie, jak ciężko nabyć permanentne flamastry? Bardzo ciężko. A skoro w tym przypadku zwykły flamaster nie wystarczy, no to poszedłem do sklepu, w którym mają permanentne flamastry. No, kupiłem ten flamaster w Woolworthie. A tam prawdopodobieństwo, że się znajdzie permanentne flamastry, wynosi 50 na 50. Chciałem iść do Actiona, żeby mieć pewniaka, ale nie mogłem, bo ślisko, a w mojej okolicy Action jest w takiej lokalizacji, że tam zawsze jest więcej lodu niż przy większości sklepów. No ale w każdym bądź razie mam już permanentny czarny flamaster z Woolwortha i bezbarwny lakier do paznokci z Rossmanna. Zwykły, nie jakiś tam żel, UV, hybryda, nie. Zwykły, najzwyklejszy, czyli rzadkość w dzisiejszych czasach. No ale w każdym bądź razie widzicie, jak się teraz mój goldenek prezentuje. No. Gdyby był prawdziwy, też bym go chętnie tak pogłaskał. Ogólnie to nie wiem, czy wam kiedyś mówiłem, ale Golden Retriever to moja ulubiona rasa psów, bo jest podobna do labradorów. I tu nie chodzi tylko o futro, bo poznałem 6 labradorów z czarnym futrem, a istnieje też wersja z brązowym futrem, ale też chodzi o charakter, rozmiar. Dobra. Jeszcze nie wyschło. A muszę pokazać, jak wyschnie. Dobra. Ach, muszę zrobić sobie cięcie. Okej, więc zostałem zmuszony do przerwy. Mama mi kazała umyć włosy, żeby jej się woda nie zagotowała. Poszedłem do łazienki, zrobiłem to, co powinienem. I choć unikam suszenia włosów suszarką, to wyjątkowo na potrzeby dzisiejszego odcinka wysuszyłem sobie włosy suszarką. No ale zobaczmy, jak tam piesiu. O! Nos już mu wysechł.
Teraz możemy przejść do lakieru. Nie wiem, czy lakier do paznokci jest łatwopalny, czy nie jest, ale wolę trzymać go z dala od rzeczy łatwopalnych, ognia, zapalniczki i podobnych rzeczy. Kurwa, jak to śmierdzi! Zapomniałem, że lakier do paznokci śmierdzi. Zapomniałem też, ile on schnie, ale kurde. Dobra. Już. Dwa razy przejechałem pędzelkiem. Teraz psi nos wygląda tak. Teraz już tylko wystarczy cierpliwie poczekać, aż wyschnie i przestanie śmierdzieć. W takich chwilach to aż się cieszę, że jestem człowiekiem, a nie na przykład psem, kotem, królikiem, czy jakimś tam innym zwierzakiem, który ma wyśmienity węch. Kurde, ja współczuję naszym czworonożnym przyjaciołom, bo dla nich każdy zapach jest bardziej intensywny niż dla nas. A przy tych, no, śmierdzących rzeczach jest najgorzej. W każdym bądź razie ja teraz drę opakowanie po permanentnym flamastrze, ale jak widzicie, z dala od lakieru i innych rzeczy, którymi no boję się, że mógłbym niechcący wywołać pożar. Dobra. O. Nudzę się czekając, aż będę mógł pokazać wam efekt końcowy. Ale w międzyczasie mogę przy okazji was chyba czymś zająć, tylko nie wiem za bardzo czym, bo no, z jednej strony chciałbym wam pokazać coś dodatkowego, takiego wiecie, super ekstra, ale z drugiej strony nie mam pomysłów. A z drugiej strony opowiadanie z kolei o sobie przez tyle czasu. No, dobra. To nie wiem, czy znowu robić cięcie, czy co. No, w każdym razie teraz nie mogę dotykać tego nosa, tego psa, bo no, boję się, że mogę coś niechcący ubrudzić albo rozmazać i będę musiał wszystko zacząć od zera. Masakra. Ale mogło być gorzej. Mogło mi pieniędzy zabraknąć na rzeczy do dzisiejszej metamorfozy. Mogli mi robić problemy w sklepie, a robili już, jak chciałem oddać butelki kaucyjne.
Ogólnie to... A, co ja wam będę mówić o tych butelkach kaucyjnych? Jejku, szkoda szczepić ryja na to, co mi się dzisiaj przytrafiło. No ale mogło być gorzej. Mógłbym się poślizgnąć na lodzie i zrobić sobie krzywdę, bo była ślizgawica na podwórku. Tyle razy już prawie się dzisiaj wyjebałem, że aż przestałem liczyć za piątym razem. Ale nie ma komu tego ogarnąć. No bo tak, piasek szkodzi naszym czworonożnym przyjaciołom. Sól szkodzi naszym czworonożnym przyjaciołom. Nie każdego stać na kremy, które chronią łapki. Odśnieżanie, no nie każdy ma specjalną łopatę do odśnieżania, a zwykłą też jest ciężko. Zresztą wielu ludzi ma z tym trudności. Szczególnie osoby z niepełnosprawnościami, jak ja. I nie, to nie jest tak, że tylko przy niektórych rodzajach niepełnosprawności ciężko jest odśnieżać. Bo nawet przy łagodnych niepełnosprawnościach jest ciężko. Tak jak ja na przykład mam autyzm, niskorosłość, kiepski wzrok, kiepski słuch, problemy z pamięcią i koncentracją, no. Mógłbym mieć z tym trudności. Ale moja siostra pewnie by powiedziała, że skoro nie mam ruchowej, nie jestem niewidomy i nie jestem w ciąży, to że niby to ja powinienem odśnieżać nawet koło bloku. No ale kurde, jak ja nie dam rady nawet utrzymać zwykłej łopaty w rękach bezpiecznie, a cóż dopiero tej do odśnieżania. A próbowałem skopać ogródek mamie. Miałem z tym trudności. To musiałem poprosić znajomych o pomoc, żeby razem to zrobić. I to też ja kopałem tylko tam, gdzie było najłatwiej. Bo nawet to było dla mnie za trudne. Chuj, że jestem chłopakiem. Nie każdy chłopak jest silny, nie każdy chłopak da radę utrzymać w rękach łopatę, nie każdy chłopak nie zrobi sobie krzywdy przy pracy fizycznej. Ale moja siostra wierzy w stereotypy i uważa, że skoro jestem chłopakiem, to powinienem robić wszystko, co według stereotypów uchodzi za męskie. Chuj, że mam z tym trudności, chuj, że ograniczenia mi na to nie pozwalają. Mimo że nie miałem na to wpływu. Ją to nie obchodzi, tą głupią transfobkę. Szkoda szczepić ryja, więc może po prostu wyobrazimy sobie coś bardzo fajnego, żeby nie myśleć o takich gównach. <laughs> Ja pierdolę.
Ja to jestem udany. Szkoda szczepić ryja. Więc wyobraźmy sobie coś bardzo fajnego, żeby nie myśleć o takich gównach. <laughs> Śmieję się ze słownictwa, którego użyłem. No ale widzicie, jak ja funkcjonuję. No, mnie nawet brzydkie słowa śmieszą. Żarty o kupie też mnie śmieszą. <laughs> Jak oglądałem teledysk jednej piosenki, to też się śmiałem, bo facet pokazał siebie, jak siedzi na toalecie. W teledysku piosenki o kupie. To było takie śmieszne, że normalnie no ja nie wyrabiam. Piesiu, jak tam twój nos? O. Świeci się jak psu jaja. <laughs> Świeci się jak psu jaja. <laughs> Ja to jestem udany. O, wysechł! Wysechł! Uhu! Dobra. To już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też, aby zostawić łapki w górę i dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczną i zdrową kolację. Pa!